Witam bardzo serdecznie, drogie byki, na Waszym czytaniu tygodniowym od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego lipca. Zobaczymy, jakie energie na ten tydzień. Yy, kochane byki, nów w lwie w czwartek, dwudziestego czwartego lipca, a więc fajnie rozpoczynać nowe rzeczy, <laughs> z nowymi ideami, pomysłami wychodzić, yy, ale też pisać intencje w czasie dokonanym, yy, tak, także tutaj fajnie, żeby, żeby o tym nie zapominać, myśleć też, kochani, pozytywnie. Drogie byki, patrzymy, niech ten przekaz będzie zrozumiały i bez szkody dla Ciebie. Drogi byczku, dziękuję, że jesteś, dziękuję za każdą aktywność na kanale. Jeżeli chcesz się podzielić tutaj i wpłacić cegiełkę czy kawę, postawić mi tutaj za to czytanie w ramach wymiany energetycznej, to z góry Ci dziękuję. Każde dziesięć złotych dla mnie jest istotne i ważne. Jeżeli chcesz wesprzeć kanał, jest Was tutaj cztery tysiące, kochani. Więc jeżeli y, co druga osoba nawet wpłaci te dziesięć złotych, to będzie bardzo duże wsparcie dla mnie. Więc y, blikiem na y, numer telefonu siedem osiem sześć cztery siedem cztery osiem cztery pięć albo też numer konta podany w opisie. Ja te pieniądze przeznaczam na rozwój kanału, kochani. Także będzie to dla mnie naprawdę duża, duża pomoc za mój czas i za moją energię. Dziękuję Ci z góry, drogi byku, i patrzymy, jakie energie na ten przyszły tydzień dla Ciebie, drogi byku. I patrzymy, i patrzymy. Byk, dwudziesty pierwszy, dwudziesty siódmy dla byczka. O, zmiana w życiu <laughs> u byka. <laughs> Zmiana w życiu u byka. E, pokazuje się, tak. E, no, trzeba tutaj popracować nad równowagą. Jest szansa, żeby tą równowagę tutaj osiągnąć. Energie mówią, jest tutaj szansa na odrodzenie, na powstanie na nowo. Tak, więc jest tutaj takiego, taka energia nowego początku. Może być to zmiana w Twoim życiu, gdzie rodzi się dziecko. Może się rodzić wnuk, może się rodzić yy, dziecko. I jest tu pokazana zmiana. Yy, może też być energia taka, że początek tygodnia w rozjazdach, dużo będzie się działo, intensywnie będzie się działo, będą wyjazdy yy, tutaj, yy, tak. Yy, może rozpoczynasz urlop właśnie z rodziną, z dziećmi, może tutaj u mamy na przykład, ale może być z rodziną, z dziećmi, wyjeżdżasz na urlop i tutaj będziesz regenerował się i odpoczywał, tak? I to będzie, będziesz łapał tą równowagę, bo też tak może być.
Bo ta, potrzebne jest tu zadbanie o tą równowagę, a więc śmiało prosto do celu zachęca Tiwaz. <laughs> Więc tutaj yy, pięknie, pięknie. W kierunku zmiany idź, bo to będzie dobre dla Ciebie. Środek tygodnia pokazuje się też, możesz się opiekować dziećmi, yy, możesz pilnować dzieci, możesz przebywać z dziećmi gdzieś, yy, właśnie możesz yy, właśnie tutaj też otrzymać jakąś dobrą radę od kobiety, możesz bardzo dbać o swoją kobiecość przy środku tygodnia, może jakieś tutaj zabiegi kosmetyczne, może fryzjer, może, może tu jakaś odnowa. Tak tutaj mi się pokazało. No i koniec tygodnia pokazuje się, że jesteś tutaj <laughs> zupełnie inaczej tak nastawiony, odrodzony, zregenerowany, zregenerowana. Jest to energia, Iwas mówi, że mimo trudności, mimo problemów, bo to będzie dość taki intensywny tydzień, uda się osiągnąć sukces, uda się tutaj osiągnąć to, co sobie zaplanujesz, masz szansę na inny, nowy, lepszy początek, dużo spraw ruszy do przodu, te, które były w zawieszeniu, nawet szybciej przyspieszą, także przepięknie. No, jest to energia sukcesu, zadowolenia, więc coś, co, co było w stagnacji w tym tygodniu rusza. Rusza, dużo się będzie działo, zwróć uwagę na takie błahe rzeczy z powodu, z, z pozoru, bo z nich może się narodzić coś tutaj fajnego. Też energie mówią, ruszaj w tym tygodniu, to jest dobry czas, dobry moment. Cokolwiek nie zaczniesz, czymkolwiek nie wyjdziesz, no to pięknie da ci to nowy początek, tak? Więc możesz zakończyć jakoś długo, mogą się zakończyć jakoś długo trwające jakieś sprawy też, mogą ruszyć do przodu, sprawy urzędowe, sądowe i z sukcesem się tutaj kończą. Będziesz zadowolony, bo jest tutaj energia takiego złapania takiej równowagi, zakończenia jakichś tutaj przestarzałych spraw, odrzucenia tego, co nie służy, odcięcia też czego, czegoś, czego nie służy. Więc tutaj jest ozdrowienie, jest regeneracja. Więc jeżeli jakby podomykasz, podomykasz i, i was mówi, że uda się to tak, także pięknie, z sukcesem uda się to osiągnąć. Sukces, ale on będzie osiągnięty dzięki swojej pracy, dzięki zaangażowaniu, dzięki wdrażaniu nowych rzeczy, nie lenieniu się, tak? Oczywiście nie przyspieszaj niczego na siłę i tak będzie cię mocno pchało, bo to jest dobry czas, dobry moment, więc, więc tutaj działaj. Jeśli pracujesz nad sobą, to też tutaj pięknie przychodzi uzdrowienie, wprowadzasz równowagę do swojego życia i niezależnie jakiej sfery życia będzie to dotyczyło. Oczywiście potrzebna jest tutaj samodyscyplina, potrzebna jest tutaj też działanie, bo bez tego się nie da, ale dzięki silnej woli i zaangażowaniu się uda. Dużo będzie się działo dość tak intensywnie, ale też energie mówią, zadbaj o swoją siłę fizyczną, swoje, swoją siłę wewnętrzną, tak, bo bez tego to będzie, będzie trudno. Także to, to, to też takie, też takie istotne i ważne. Cóż tu jeszcze energie podpowiadają? Przy, przy Iwas, kochani, trudności zakończą się sukcesem. Jakieś tutaj może trudne rzeczy czy burze, to wszystko przejdzie bokiem. Ładnie się tutaj podokańcza i będziesz zadowolony, zadowolona. Jeżeli będziesz się gorzej czuł tu z końcem tygodnia, no to jest energia, która mówi, że ty się odradzasz, że wszystko jakby odchodzi, co, co negatywne. Może być też tak, że właśnie ty w relacji może, może pracujesz też właśnie tutaj nad rozjaśnieniem czegoś, może jakieś rozmowy tutaj w relacjach, tak. No i was mówi o tym, że relacje mogą przejść na szczebel wyżej. Jeżeli jesteście w jakiejś relacji tutaj przyjacielskiej, partnerskiej, to niektóre relacje przejdą szczebel wyżej. Tak, dzięki zaangażowaniu, dzięki determinacji. Inne tutaj no, odejdziesz i to też da ci nowy początek, zakończy stary i da ci nowy początek i wprowadzi to równowagę, jeżeli to ci nie służy. Ale też tutaj może być dużo takich oczyszczających rozmów i dotyczących przyszłości w, w partnerstwach, w małżeństwach i to tak oczyści i będziesz tak jakby na nowo zaczynał budować coś tak z tą osobą, z którą jesteś i zapanuje taka równowaga, więc poprzez właśnie działanie, poprzez zmierzenie się z czymś, tak, wyjaśnienie, no to tutaj, zresztą energie mówią, że jeżeli ty w życiu chcesz coś osiągnąć, niezależnie jaka sfera życia by to nie była, drogi byku, no to nie wolno marudzić, yy, tak, yy, tylko że zrealizować to, co, yy, zacząć realizować to, czego pragniesz, co, co chciałbyś, yy, tak, yy, no i, i się uda po prostu, tak, no, bo, bo, bo tutaj Iwas będzie pomagała ci osiągnąć gwiazd, dosięgnąć gwiazd tak naprawdę, więc tutaj yy, trzeba by było się yy, na to, na to też otworzyć, tak, no, w ten sposób powiedziałabym. Ale jest tutaj pozbycie się czegoś tutaj uciążliwego, właśnie dokończenia jakichś spraw, czegoś, co nie miało perspektyw, to też odchodzi. To, co gdzieś tam pięknie ewolu- ewoluowało, to, to przechodzi też jeszcze na kolejny etap, więc, więc pięknie. Jest tu poprawa, poprawa sytuacji Jest tu ruch do przodu. Jeżeli wyjeżdżasz, no to tutaj jest pozytywna podróż, nie przejmuj się, wszystko się uda. Powraca zachwiana równowaga, tak jak mówiłam. Może się tutaj też pojawić jakiś pomocny mężczyzna, tak, to w jakiejś sytuacji, w jakiejś sprawie może się tutaj jego pomoc przydać. Też w grupie, z partnerem razem może będziecie tutaj coś działać, tak, czy to w biznesie, czy, czy w relacji, to też tutaj praca zespołowa będzie popłacała, uda się fajnie coś zrealizować. Ktoś komuś się może oświadczyć, tak jak mówiłam, relacja może przejść na szczebel wyżej. Pięknie, bo tutaj energia pokazuje oświadczyny, pokazuje też małżeństwo, więc pięknie, naprawdę pięknie. No jest to też wizyta, ktoś może z wizytą do ciebie przyjechać, tak, ktoś tutaj może odwiedzić, będzie to miła wizyta. No i też pokazuje się taka tutaj rozwaga, rozsądek, no to, to jakby powinno to towarzyszyć, tak, na pewno jest to pomyślny wyjazd, tak, możesz spotkać się z dawno niewidzianymi krewnymi, oni cię mogą odwiedzić, może, może się gdzieś przez przypadek spotkacie, tak, tutaj energie w ten sposób nam pokazały. No, jest tutaj energia i miłości, i, i wzajemnego zrozumienia, dobrej współpracy, więc, więc y, trzeba się cieszyć, drogie, drogie byki. Zobaczymy, na co zwrócić szczególnie uwagę. Na pewno rusza coś do przodu, tak? Albo wyjazd. <laughs> Na co zwrócić uwagę? Pozytywnie myśleć, optymistycznie myśleć. Nie, nie dać tutaj negatywnym myślom się, żeby tutaj właśnie pozytywnie myśleć, optymistycznie się nastawić. Tak, to będzie wszystko dobrze. Co przychodzi dobrego? <laughs> Wszystko się może zdarzyć, tak? Tak naprawdę energie nie chcą nam pokazać. Mówią, że tutaj mogą przyjść nowe rzeczy, nowe sprawy, tak, nowe życie, nowe sytuacje. Warto jakby, no bo jakby to będzie związane, co przychodzi, tu góra będzie działała i może się wydarzyć wszystko. Ważne, żebyś tą zmianę, która przychodzi, przyjął z wewnętrzną zgodą. To może być jakiś ważny moment w twoim życiu, przez który, dzięki któremu będziesz mógł doświadczać różnych, różnych rzeczy. Nie zobaczymy już rady, bo energie nam zblokowały, ale dość czytelny przekaz. Więc ktoś w środku tygodnia też może zajmować się dziećmi albo czas spędzać z dziećmi właśnie. Może na jakimś wyjeździe, kochani. Też tak może być, tak? Albo narodzi się dzieciątko, albo ciąża. Patrzymy.
Też otwórz się na nowe, nie? Yy, e, Algis mówi, bo masz jakby, po, jeżeli się otworzysz na coś nowego, na te nowe perspektywy, nowe szanse yy, i z optymizmem na to spojrzysz, to one mają pozytywną, yy, pozytywną realizację. Więc yy, nie martw się. <laughs> Wsparcie z góry będzie. I wsparcie osób z boku też. Wybierz sobie jeden, dwa, trzy, drogi byku. jeden, dwa, trzy i jedyneczka. Na wszystko przychodzi odpowiedni czas, więc niczego nie przyspieszaj. Tutaj ruszają same sprawy i was mówi o tym, że nawet jeżeli coś by się przywiesiło troszeczkę, to ty działaj, ty rób, wszystko tak jak trzeba, ale nie na siłę, nie pchaj, nie? Troszeczkę ze spokojem, ale działaj. Dwójeczka. Postaw siebie na pierwszym miejscu, a więc zadbaj o tą swoją kobiecość, właśnie o tym mówiłam. I może właśnie tutaj te zabiegi i tak dalej wskazane dla ciebie. Poczujesz się zdecydowanie lepiej, inaczej, a może coś właśnie zrobisz ze swoim życiem i jakby zadbasz o inny schemat dnia, zaczniesz inaczej tutaj się ubierać, cokolwiek innego, tak? I dla trójeczki zatrzymaj się. A więc zatrzymaj się troszeczkę, przemyśl pewne rzeczy, tak, energie tutaj mówią, ale, ale trzeba tutaj działać, bo będzie pchało. <laughs> Będzie pchało, ale trójeczka tutaj ma troszeczkę się zastanowić nad czymś, tak? Przemyśleć, żeby tutaj nie za szybko pewne rzeczy, bo będzie mocno pchało, mocno, bo Rajdo mówi o tym, że będzie mocno pchało, więc jak będziesz, będziesz jechać, to też pamiętaj w tej podróży, żeby się zatrzymać, tak, żeby odpocząć, żeby się zregenerować. Archanioł Uriel trzydzieści osiem. Zostań ambasadorem pokoju. Tutaj będzie wsparcie Archanioła Uriela. Archanioł Uriel przewodzi aniołom pokoju i współpracuje z jednorożcami w szerzeniu zaufania i łagodności. Ta karta pozwoli Ci dopasować się do nich i sprowadzi pokój do Twojego świata. Jestem dziś orędownikiem spokoju. A więc tutaj ze spokojem. Właśnie o to chodzi, żeby nie za szybko w podróży, jak będziesz jechał, czy jak będziesz podejmował działania, to żeby nie za wszelką cenę, nie kosztem innych osób i nie za bardzo i nie za szybko. Ze spokojem, ale wdrażaj nowe rzeczy, zwiedzaj nowe miejsca, e, tak, tutaj, ale trzymaj rękę, rękę na pulsie. Wszystkiego dobrego, byczku, niech to będzie dobry tydzień dla Ciebie. MiMeRuna.